A ty gdzie kupujesz swoje kryptowaluty?
Uwaga, oszuści podszywają się pod Bakkt dwudziestego trzeciego września. Mieliśmy wielką premierę platformy Bakkt, wielka premiera, natomiast mały skutek, bo przyznam szczerze, spodziewaliśmy się znacznie, znacznie większego boomu. Natomiast po otwarciu platformy Bakkt nastąpił spadek cen, wszyscy o tym oczywiście wiemy. Natomiast bardzo ważna rzecz, na poziomach dziewięć i pół i jedenaście tysięcy zostało bardzo dużo kapitału włożone w rynek, co rzecz było widoczne oczywiście po wolumenach obrotu i te pieniądze cały czas leżą. Taka sama sytuacja analogiczna była w dwa tysiące osiemnastym roku, do momentu oczywiście wyłamania dołem, ale kapitał został na granicy sześć trzysta siedem tysięcy i teraz podobnie bardzo duży kapitał leży i nie został on wyprzedany na granicy dziewięć i pół jedenaście tysięcy. To jest dobry znak. Kwestia moim zdaniem tylko czasu, kiedy znowu będziemy mieli tutaj reakumulację. Natomiast e, proszę zwrócić uwagę na Bakkt, który miał pomóc e, rynkowi. E, wiemy, że nie pomógł, e, natomiast są, ta platforma cały czas się rozkręca. E, chodzi o to, że e, to jest główna oficjalna strona Bakkt, bakkt kropka com. I widzimy, że w pierwszy dzień było około sześćdziesięciu siedmiu kontraktów handlowanych. Dzisiaj mamy datę dwudziesty, dwudziesty siódmy, więc tutaj kontrakt grany oktober dziewiętnaście, czyli październik. Już mamy sto czterdzieści dwa, sto czterdzieści dwa bitcoiny, a mamy dopiero godzinę, aha, to jest za ostatnie dwadzieścia cztery godziny liczone, więc całkiem nieźle. W pierwszych oczywiście dwudziestu czterech godzinach było to, było to sześćdziesiąt, sześćdziesiąt siedem, kon-, czy nie kontraktów, tylko fizycznych bitcoinów. Platforma się rozkręca, natomiast oszuści nie śpią, bo okazuje się, że zrobili na domenie bakkt launch kropka com, postawili stronę, która bardzo przypomina stronę, która jest postawiona, czy konto Bakkt, która jest postawiona na Medium. Medium jest to bardzo znana oczywiście, bardzo znana strona medium kropka com, strona, gdzie firmy, poszczególne projekty, głównie właśnie z branży technologicznej, ale nie tylko, mogą zakładać swoje profile i tam publikować publikacje dotyczące swoich projektów. No więc powstała taka strona przypominająca właśnie wygląd tego konta Bakkt na Medium i w sposób bardzo naiwny mówi się, że tutaj zapraszamy do premiery kontraktów futures na bitcoiny, premiery kontraktów futures. Jeżeli ktoś nie znał oczywiście samego, samej podstawy powstania tej platformy, bo platforma oferuje realne bitcoiny, czyli kontrakt terminowy, ale w rozliczeniu dostajemy realne bitcoiny, więc tutaj mamy jakąś premierę kontraktów futures na bitcoiny i namawia się uczestników, żeby kliknęli w link i po darmowe oczywiście kryptowaluty, no i po przekierowaniu na kolejną stronę czytamy komunikat, że strona wymaga wpłacenia niewielkiej kwoty bitcoina bądź Ethereum celem właśnie potwierdzenia, zweryfikowania swojego adresu. No i oczywiście wiadomo, że wpłacamy niewielką ilość bitcoina czy niewielką ilość Ethereum. No i ta kasa, czy konta są weryfikowane przez, przez jakiś czas, ta kasa do nas jakby nie wraca. No i później jest kolejny bezczelny komunikat. Mówi się, że wpłać pięć bitcoinów, minimum pięć bitcoinów albo sto E T H i jeżeli to zrobisz, no to gwarantujemy sto procent bonusu, czyli do tej kwoty dostaniesz sto procent. No wpłacając pięć bitcoinów, nawet przy dzisiejszej wycenie to jest ponad sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt tysięcy polskich złotych, także całkiem nie mało, ale myślę, że zdarzyli się też tacy naiwni. Po czym oczywiście kontakt się urywa. Nie ma co oczywiście klikać, w, nie namawiam, żeby klikać w tą stronę, nie ma sensu wchodzić i nabijać tam, wejść. Jest to ciekawostka, przestrzegam przed takim właśnie, przed takim e, sprawdzaniem adresu nie tylko na platformie Bakkt, ale również na innych e, stronach. Jeśli chodzi o e, właśnie same kontrakty na Bitcoina, to przypominam, jedyna ważna strona to jest Bakkt, bakkt kropka com i tam można sprawdzać codziennie i wiadomości dotyczące tej platformy świeże i również kwotowanie.
A ty gdzie kupujesz swoje kryptowaluty?